W naszej klasie bardzo będzie, znaczy jest bardzo ciasno. Pomiędzy drugim a czwartym zawodnikiem są bardzo małe, jak się to mówi, odstępy punktowe. Także ten, kto, który jest dzisiaj drugi, może być czwarty, a ten, kto jest czwarty, może być po jutrzejszych wyścigach drugi. Także wszystko jest, jak się to mówi, przed nami. Początek jest bardzo szybki. Praktycznie się idzie już na odcięciu przy szóstym biegu. No a pozostała część trasy to bym ją tak, co niecoś bym ją porównywał z Banowcami. Du- szeroka, duże, głębokie nawroty.